Dzień dobry, witam wszystkich, ja jestem Miszykiszka, a to była próba. Patrzcie na to. Leżę pod czołgiem. Lol. To była próba nagrania z Yoshim jakiegoś materiału, niestety była lipa. To, że zawiesiło mi na sam koniec konsolę, to jest nic, natomiast bardzo duży problem z balansem gry był i, że tak powiem, jakieś takie sensowne pogranie było trudne. Jedyny materiał, jaki udało się zebrać, jakiś taki sensowny. Niestety bez voice'a, no to jest to, co widać. W zasadzie to chyba pierwszy mecz, w którym Yoshi do mnie dołączył. No i cóż, poszło jak poszło, wygraliśmy. A jeżeli chodzi o pozostałe mecze, cóż, że tak powiem, team Yoshiego zdominował rozgrywkę. Tam raz chyba, czy dwa tam się udało wygrać, ale generalnie jego team wygrywał. Cóż, bywa i tak. Zresztą zainteresowani mogą sobie wszystkie wyniki obejrzeć na Battlelogu. Szału nie ma. Że tak powiem, KD też do przodu nie poszło, wręcz przeciwnie. Ale co tam, grało się przyjemnie. Szczególnie na ostatnim meczu, na którym zwisła mi konsola, niestety. Tam nagrywałem voice, ale to była obrona Częstochowy z low levelami. W sumie to sam jestem low levelem, ale jakieś tam doświadczenie, parę godzin mam przegrane. No ale jak wiadomo, we dwóch to się nie obroni niczego, nawet w czterech. Aczkolwiek muszę powiedzieć, że mieliśmy świetne wejście na szturmie właśnie na Teheran Highway. 4 tickety do końca, wchodzimy do gry i cóż, przejmujemy bazę. Niestety dalej już tak ładnie nie poszło. No i cóż, było jak było. Może następnym razem, jak Yoshi będzie miał chęć i ja będę trochę bardziej ogarnięty i nie będzie mnie tak kark napitalał, jak mnie napitala w tej chwili. Dla tych, co nie wiedzą, to, <clears throat> że tak powiem, mam uszkodzone różne dziwne części ciała w okolicy, no, jakżeż się to dziadostwo nazywa, obręczy barkowej. O tak, tak właśnie się to nazywa. No, w związku z czym chodzę jak Robocop. Do tego praktycznie cały czas napitala mnie głowa. Ale wojna sama się nie wygra i takie pierdoły nie mogą powstrzymać rasowego tubera przed nagraniem jakiegoś materiału. Hello, mister. Dobrze, ja nie będę zawracał, bo naprawdę zawracał wam gitarę, bo naprawdę napitala mnie strasznie głowa i kark. Idę się położyć, zostawiam was z tym gameplayem. Cóż, no tak jak mówię, no szału nie ma, ale żeby zrobić szał, to trzeba się jakoś zgrać.
No, poza tym dziękujemy drużynie przeciwnej i chłopakom rzezi i tak dalej za wsparcie, celność zajebista. No tutaj jeszcze go nie ma, ale za chwilkę będzie. No to jest jeden z tych meczy, gdzie tam balans wyglądał jako tako. Dobrze, nie zawracam gitary. Już się tu zaraz pojawi, pewnie gdzieś. No szkoda, że nie ma komentarzu głosowego. A tak jak mówię, może następnym razem się uda. No bo w metrze było całkiem, całkiem przezabawnie z bakteriami i innymi okolicznościami przyrody, które tam zaszły. No ja tymczasem żegnam się z wami jak zwykle. Do zobaczenia na polu bitwy. O ile dożyję. See ya.
Enemy vehicle spotted. Over. I spotted an enemy sniper.
Hostile vehicle spotted in your area.
Over.
Please proceed with caution.
Yeah, I've got an enemy soldier. Yeah, I spotted an enemy soldier. Over.
Enemy soldier spotted in your AO. I repeat, enemy soldier spotted in your AO.
Hostile soldier spotted. Over.
I'm placing the C4.
Вперед, к цели!
C4 in place. Throwing the C4 now.
The enemy set the charge.
Here's your ammo. Hey, enemy vehicle spotted. Over.
Цель атакуем! Ну!
C4 in position. I'm placing the C4 now. Placing C4.
The enemy has taken the objective.
Watch out, C4 is going to blow now. Here's your round.
The enemy set the charge.
Take your round, man.
We have defused the charge.
Hey, can I have a vehicle extract?
C4 in position. Any second, C4 gonna blow. Hey, pick up your ammo. Fucking grenade! C4 down. Heads down. C4's gonna blow. Pick up the rounds. Here's your ammo.
Надо цель атаковать!